Hej, ja jestem Bartek, a razem z moimi kumplami i będziemy sobie strzelać albo rzuty karne, albo rzuty wolne, chociaż to raczej są rzuty karne.
Sebastianem. Marcinem.
Taką oto piłką, Tango 12 z euro, pomarańczową i takimi oto rękawicami Adidasa Response Juniora. No to zaczynamy. Najpierw Sebastian broni i macie Marcin strzela, potem ja będę bronił, Marcin też także będzie strzelał. A potem będzie Marcin bronił i Sebastian mu strzelał. A i wpuścił pierwszą bramkę, brawo. Gramy dalej. Ale piękna bramka, widzicie jaki talent sezonu, sam powiedział, nie?
No, wciskam.
Dobra. Zmieniliśmy miejsce, no podobne, ale zmieniliśmy, też wam mówię, żeby nie było. Sebastian... Gdzie ty idziesz? Sebastian cały czas broni i Marcin cały czas strzela. No to zaczynamy, znowu, kolejna runda, trochę inaczej. No strzelaj. Sebastianowi, no. Oto jest ta sama bramka. Ładny strzał, ale Waldez obronił. No, strzelaj, strzelaj. Ronaldo! Taki strzał na... No wow. On lepiej strzela, naprawdę. Po prostu kręcimy filmik i się ora. Dobra, teraz będzie zmiana bramkarza. Dobra. Teraz ja będę bronił, Marcin cały czas strzela. No to zaczynamy. Potem on będzie bronił, mister świata normalnie. To samo miejsce, nie ukrywam. No. Graj, graj, graj. Ronaldo strzela. Ej, gol.
Bartek puścił gola.
Pięknie.
A Marcin strzelił bramkę.
Marcin się cieszy. Taka wielka buda się cieszy, się nie dziwię. Się mu nie dziwię.
Mocno.
Koło tego słupka, koło słupka.
Bo on nie puści piłki. Nie będziemy latać po.
Bartek, ładna interwencja.
Naprawdę, napiszcie w komentarzach, kto jest lepszy. W takich ramach konkursu. Niestety nie ma żadnych nagród i... Ale napiszcie, napiszcie, chcę, żeby coś było.
To będzie fajne.
Daj.
Wiedziałem. Poczekajcie.
Dobra, zmiana bramkarza. Teraz Marcin broni, jak mówiliśmy. Schował się, widać. I Seba strzela. No, pierwszy raz. Szkoda, że nie. No. Uuu. Leci. Jesteśmy. Teraz Seba strzela. A stąd. No. Ale słupek! Ale chamska, bo była bramka. Uuu, bramka piękna. Seba się cieszy, pięknie. <laughs> Już nagrywamy. Nagrywamy to w Bydgoszczy na kapach. Już w roli ścisłości. O! Teraz się dopiero rozkręcił, widać, no. I Dobra, bramka, piękne okienko.